Kurwa, co jest? Co jest, kurwa? Ej, kurwa, nie wiem, jak to się stało, ale czterech ujebałem. <laughs> Właśnie dlatego pytałem tak, kurwa, co jest? Ej, kurwa, czterech zabiłem, co jest do chuja? Mati, ten twój <laughs> deathmatch headshot only.
Robi robotę, co?
Dobra, plecy jeden.
Long?
Long to ci też, ne?
Ja mam pakę, nie wiem, czy się zabrać.
Kurde, mid.
Can you drop, guys?
Rzucę ci do przodu. I gin.
Can you drop, guys?
<laughs>
Okej.
Dzięki.
Problem rozwiązał się sam.
Nie widzieliście tego, prawda?
Słyszał WP, Mati?
Nie, to mogę zagrać.
Mati, ty kasy nie masz, co ty kurwa będziesz wybrzydzał? <laughs> 2000 masz.
Ale wjechali. Stawił David, a ty granaty zmieniałeś.
Kurwa. Ten się odpalił.
Seba nie gra tej mapy. Nie gra, nie zna tej mapy, znaczy.
Nie grałem, nie grałem.
Kurwa, 11 killi już ma chłop.
Zapamiętaj sobie, co by było, jakby znał mapę.
No!
Seba, weźmiesz ze swojego konta oszczędnościowego, coś przelejesz na moje konto?
Dobrze, ale ja nic nie mam, a co?
Jak nic nie <laughs> przecież.
A!
<laughs> Ej, ja też bym poprosił, jak możesz.
Chodzi o ten.
Ale pierwsze co to tak, ale ja nic nie mam, co?
Bardzo dziękuję. Ale... <laughs>
Niech każdy zabije jednego, okej?
Leży mi. Dobra, ja się wywiązałem. <laughs>
Aha.
Zabity jeden. Wywiązałem się.
Idę z paką.
Dobra, to dawajcie na A, wchodzimy na A, dawaj, Mati, chodź, chodźmy na A.
Jest mid, mid! A, dobrze.
Kurde. Ojoj.
A.
To ci pilnuje tam w prawą stronę. Dobra, bierzcie pakę i lećcie na A, lećcie na A. I od Donata może być. Wszędzie może być. Donat.
Panowie, ja się obiecuję, że się poprawię. Dajcie mi taki czas.
A co ty kurwa w kościele jesteś?
Plantuję od mida.
Nie jest nate.
Niezłe?
Tak?
Kurwa.
Bania w locie, co jest?
So brutal.
Chuja. Dobra, ja idę ich zabić po prostu, okej?
Dobra.
Poczekajcie na respie, dobra? Ja ich zabiję.
Dawajcie, zraszujmy longa albo coś.
Nie, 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 poczekajcie na respie, okej?
Dobra.
Dobra. Ale bomby nie wziąłeś, ty!
Ej, ale ja zamierzam ich zabić, a nie, ja nie będę bombą ich wysadzał.
Patrzcie tylko, żeby nie raszowali. Tak, kurwa. O,
Dobra,
Może iść z paką?
gorący bochenek.
No idźcie, bo ja się.
No serio?
No, ale był zdziwiony, tak widziałem w jego oczach.
To wiesz, albo on, albo my, nie? Ale tak. O, poddali.
No i wstawiłem wam memucha na Discorda.
Oh shit, they're smoking B. Rotate B, rotate B. Wait, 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 go A, go A, they're pushing A, they're pushing A. Wait, wait, no, they're here at B. Come on, rotate back, rotate back.
O jest.
Good job, perfect.
Nice.
No.
Szczur, szczur, Seba, szczur.
Kurwa, czemu ty kurwa Sebastiana wyzywasz? Cię kurwa zaraz dam.
A co ja powiedziałem?
Seba szczur.
O.
<laughs>
No keep my friend.
Dobra.
Macie gnata,
Jak to jest, Marcin, wchodzisz pierwszy i przeżywasz. Jak wygrasz, to masz loda.
B.
Masz fajne noże.
Kurwa, creepy się robi. Fajne noże. A ile masz lat? No i teraz kolegi.
Jeszcze minął ten za wupą.
<laughs> Zapraszam do...
O, widzisz, już wiemy, już wiemy.
<laughs> Już, kurwa, już. Ty też jest...
A tak boję się, że ci lufa wystaje, wiesz?
Słuchaj, no, takie są minusy życia z ogromnym kutasem.
Natura.
Dla mnie to jest najgorzej, jak zaczynam krzesłem obrotowym jechać do przodu. Lecę od spawna. Flashuję wam.
Dobra, rotuję.
No dobra, to, aha, wy zostajecie na spawnie, a ja mam ich wszystkich rozjebać.
My zostajemy na spawnie, a ty ich zabijasz.
Aha.
Najgorzej.
Strzelamy czy nie?
Nie, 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 nie.
A nie, to
Nie, nie.
<laughs> Nie
Tu jest paka, chodźcie na pakę, przejdziemy.
Nie, nie, stój, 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 stój.
stójcie tak, no.
Jeszcze dwóch.
Radę.
A ja patrzę na plecy. Plecy, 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 plecy.
Dzięki, chłopaki.
Ojej.
A, będą jeszcze chętni na jedno?
Marcin, jest pierwsza 15. My nie mamy 20 lat, tak jak ty. Widzisz, że już mam 49 damage'u na rundę, to już wiadomo, że coś jest nie tak.